Was ist? Kurwa, co za idiota tak wali. Lampę trzeba pogłaskać, a nie walić kijem jak babę. Ach, niech mnie piorun trzaśnie, idę spać. A, kur... Idiota! Wypowiedziałem życzenie. A, niech mnie kule biją. A, no come on! Przecież to nie było życzenie, tylko przysłowie. To może też się spełni, jak powiem, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Wiedziałem. A pies mnie jebał, idę spać.
Z takiego fafika.
Nie żaden fiucik, tylko Amstaff. I to rasowy z hodowli za dwa i pół koła. Miałem wziąć pitbulla, ale mnie ugryzł. No ale ten też będzie niezły. Zapisuję go na szkolenie takie krótkie, żeby znał podstawowe komendy. Siad, daj łapę, zabij. No i jak podrośnie, to już mnie nikt nie ruszy na rejonie.
<laughs> Oblizał mi mordę. Jak się nazywa?
No właśnie, jeszcze nie wymyśliłem.
<laughs> No fajny taki świniaczek, cieślaczek.
O, i bardzo dobre. Cieślak, pasuje do niego.
<laughs> Cieślak! <laughs> To się cieślak wkurzy, jak się dowie, jak psa.
Cieślak! Trzymaj gardę! Garda wysoko! Kurwa, koleżko, nie gibaj się tak, bo nie mogę trafić. A więc taka jest twoja strategia! Ha! Brawo, Cieślak, teraz tylko wyprowadź cios i zwycięstwo mamy w kieszeni! No i wyprowadził. Koniec walki! Zwycięża przez nokaut techniczny Kołacina, a Paweł Ciesielski leży w kałuży żygu. Zatem w finałowej walce zmierzą się Adrian Spacon Detonator Puchacki kontra Kołacina! Pojedynek odbędzie się za piętnaście minut, a ja tymczasem poproszę tu kogoś z mopem.
O, Warszawa!
I Mateusz Mati Zagnojny!
Pokaż mu, Mati, jak się kopie!
Spacon, przypierdol mu!
Mati Karola!
<laughs> I to ma być walka? Zero techniki, szarpanina jak pod dyskoteką. <laughs> Jesteśmy bogaci! Jeden koła! I kto rządzi na rejonie? Wojtas to był dopiero półfinał. Jeszcze walka z Cieślakiem. Nie no jest kurwa wysoko. Na bolidzie może z bliska zobaczycie jego stan techniczny. Zajebisty kurwa. Sprzedaż kurwa. Dzwońcie pod zero siedemset. Py, pytajcie o, pytajcie o bolida. <laughs> Kurwa szybkę, że moplułasz. No proszę państwa, same Shimanochy, nie? Chuj kurwa, stan idealny. Dobra, lakierek nowy kurwa i pan Wojtas. No kurwa i jedziemy. Mo. Dawaj Wojtas. Dawaj Wojtas, to już się kameruje. I kurwa ta kierownica się przekrzywiła. Ej, kierownica się przekrzywiła. Chuj z kierownicą, dawaj. Nie, kurwa, trzeba wyprostować. <laughs> Ała, kurwa, rzeczywiście. Kurwa! Ała, jak mnie wszystko boli. Ała, ała, kurwa. Ała, ała. O, kurwa, co ty żeś odjebał? Kur...
Ale szybko rośnie, jebaniutki, jak nasz dług w Speluno.
No, może nie aż tak szybko, ale urósł. A umie jakieś sztuczki nowe?
Na przykład aportować?
No pewnie, że umie, tylko gorzej z oddawaniem, bo zależy co mu się rzuci. Jak mu w domu rzuciłem buta, to go zeżarł zamiast oddać.
A patyk? Weź no go odwiąż na chwilę. Aport!
Nie no, super umie.
Uciekł.
Spokojnie na komendę przyleci, w końcu tresowany.
Co to?
Nagroda. Cieślak do nogi, patrz co mam. Dupa wcale go nie interesuje.
Trzeba mu pokazać, że to dobre, pokaż. Mm. No widzisz, mówiłem, że przyjdzie. Dobry, cieślak, dobry, no teraz trzeba mu dać nagrodę.
No to daj.
No ale już nie ma.
No wszystko ojebał.